Witam Was wszystkich, moi kochani. Tych, którzy pierwszy raz zajrzeli na kanał DruidsEye, witam bardzo szczególnie. Moi kochani, ostatnio Wam mówiłem, <clears throat> że trafiła mi się bonusowa okazja, <laughs> że tak określę. Dodatkowa szansa na zrobienie czegoś fajnego. Otóż oprócz naprawdę rozległych, dużych terenów, to jest, o ile dobrze pamiętam, kilkadziesiąt hektarów, po których mogę spacerować z moim sprzętem i szukać skarbów, szukać historii w ziemi, to również od właścicieli tych terenów dostałem pozwolenie na to, aby wykorzystać sobie, jeżeli mam ochotę, <clears throat> drzewo, które zostało ostatnio przez nich ścięte i leży na tym terenie. Na razie nie jest przez nich w żaden sposób wykorzystywane. Dlatego stwierdzili, że jeżeli mam ochotę coś z tego zrobić, to jak najbardziej mogę działać. A zatem będę działał. Dzisiaj się właśnie tam wybieram, moi kochani. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Będę używał do tworzenia moich cudów piły spalinowej. No jeszcze tak naprawdę nie bawiłem się nigdy w wycinanie czegoś piłą spalinową. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że efekt końcowy będzie zadowalający. Tak więc zapraszam. Dzisiaj w odcinku kolejnym będzie ostre rżnięcie. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. No i kochani, tak jak widzicie, masa drzewa ściętego. Tutaj specjalnie dla mnie wielki kawał drzewa do wykorzystania. Mój sprzęt już czeka w gotowości. Teraz pokażę Wam, kochani, oczywiście jeszcze tutaj maska ochronna, żeby sobie nic nie zrobić. Miarka, termos z kawą. Bez kawy ani rusz. No i kochani, to jest efekt mojej dotychczasowej pracy.
Takie siedzisko sobie zrobiłem. I chcę zrobić ich więcej. A może jeszcze jakąś ławkę. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Właściwie nigdy się nie zajmowałem cięciem, wycinaniem za pomocą piły spalinowej. Tak więc chyba to nie wygląda najgorzej jak na pierwszy raz, ale ocenę pozostawiam już Wam, moi drodzy. A ja powolutku zabieram się dzisiaj do pracy. Jak widzicie, kochani, powolutku posuwam się do przodu. O, takie drzewiszcze to nie jest tak łatwo wyciąć. Nie zdawałem sobie nawet sprawy z tego. Człowiek nie pracuje jako drwal, pilarz, to nie ma o tym pojęcia. Nie jest łatwo, ale efekt końcowy, który tam stoi, tutaj będzie jeszcze większy efekt końcowy, mnie motywuje do tego, żeby działać dalej. Tak więc działam dalej. Kochani, no tnę już jakieś półtora godziny, trochę więcej. Postęp widać, ale nie jest lekko. <laughs> Zachciało mi się tron robić, no to trzeba już skończyć. Powoli do przodu. Chwila przerwy, na łyk kawy i zaraz wracam do rżnięcia. Moi drodzy, prawie 3 godziny ostrego rżnięcia. Kupa trocin. I oto jest drugi tron. Tak więc mam już dwa. Jeszcze będę musiał wyciąć dwa, ponieważ chciałbym, aby każdy z członków mojej rodziny miał swój tron. I te trony później będę musiał przetransportować do siebie na ogród. I wokół miejsca ogniskowego będą się super prezentowały. Jestem zmęczony, ale warto było. Dzień zaliczam jako bardzo udany. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia, moi drodzy, podczas kolejnego rżnięcia.
Moi kochani, <clears throat> moja walka z wielkimi klocami drzewa cały czas trwa, ale muszę się pochwalić, ponieważ stworzyłem już coś takiego. Te oto trzy trony będą niedługo przetransportowane do mnie na ogródek. A ja właśnie zabieram się za tworzenie tronu numer 4, a później może coś jeszcze z tego kloca, co tam został. To wszystko zależy od tego, ile będę miał mocy po zakończeniu pracy z tym drzewiszczem. Póki co zaczynam działać. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i moi drodzy, mam to, co chciałem. Udało się. Tak się prezentują moje cztery trony. Pokażę Wam je oczywiście, jak się będą już znajdować u mnie na ogrodzie. Póki co praca zakończona. Cztery trony są dla każdego z członków mojej rodziny. No i teraz muszę jakoś przetransportować je do siebie kilkadziesiąt kilometrów. No jeden taki waży kilkaset kilogramów. No kilkaset może nie, ale no ze 150, tak myślę, jak albo i 200. Ciężkie jest, naprawdę jest ciężkie, ale damy radę. Jestem bardzo zadowolony, nie wiem jak wy uważacie, ładne, nieładne. Mi się podobają i pokażę wam je jeszcze, jak będą się prezentować u mnie na ogrodzie. A póki co, kochani, to by było na tyle. Tutaj takie małe pobojowisko zostało.
Dzięki za obejrzenie odcinka i do usłyszenia, moi drodzy. Oczywiście mam nadzieję, że dacie suba, lajka i pozostawicie po sobie jakiś ślad w postaci komentarza. Zachęcam również do tego, abyście podsyłali linka do mojego kanału do swoich znajomych. Będę bardzo zobowiązany. A teraz jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale DruidsEye. Obiecałem Wam, moi drodzy, że pokażę Wam, jak się będą prezentowały trony, które stworzyłem, efekty mojej pracy, jak już będą na moim ogrodzie. Zatem tak to właśnie wygląda, moi kochani. Dookoła miejsca ogniskowego, które zresztą też sam zrobiłem z materiałów z odzysku. Tak właśnie to wygląda, moi kochani. Trony są troszeczkę wkopane w ziemię, aby były bardziej stabilne. No i wygląda to właśnie tak. Teraz czas, aby przetestować trony podczas jakiegoś ogniska. A to już wkrótce. Myślę, że jak na pierwszy raz zabawy z piłą wyszło całkiem fajnie. Nie wiem, co Wy o tym sądzicie. Zostawcie komentarz. Będzie mi bardzo miło. A teraz już naprawdę żegnam się w tym odcinku i zapraszam na kolejne odcinki na kanale DruidsEye. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo cieplutko, życząc wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa.